Są historie, które trzeba opowiedzieć i ludzie, o których nie wolno zapomnieć. A dzisiaj wspominamy rocznicę śmierci generała Juliana Stachiewicza. Jedni tworzą historię, inni ją piszą. Generał Julian Stachiewicz, żołnierz, historyk, architekt pamięci narodu. Robił jedno i drugie. Dla niego pióro było bronią, a archiwa polem bitwy o przyszłość Polski. Urodzony we Lwowie, zahartowany w ogniu, który dał Polsce wolność. Od Legionów po zwycięską wojnę tysiąc dziewięćset dwudziestego roku walczył w samym sercu zmagań. Lecz Stachiewicz wiedział, że bitwy wygrane na polu chwały można przegrać w mrokach zapomnienia. Jako szef Wojskowego Biura Historycznego i twórca przeglądu historyczno-wojskowego zbudował twierdzę pamięci, by lekcje opłacone krwią nigdy nie zostały utracone. Jego własna bitwa skończyła się zbyt wcześnie. Odszedł dwudziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, w wieku zaledwie czterdziestu czterech lat. Głos rozsądku uciszony w przededniu najciemniejszej godziny Polski. Lecz dziedzictwa służby nie da się złamać. Żyje ono w instytucjach, które stworzył. Żyło w jego synu, bohaterze następnej wojny. Generał Julian Stachiewicz napisał jeden niedokończony rozdział, ale opowieść, której poświęcił życie, opowieść o wolnej i niepokornej Polsce, nie ma końca.